Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś przed nami recenzja dwóch świetnych mechów. Zestaw nazywa się Starcie Tytanów Mech, pochodzi z 2015 roku i zawiera 754 elementy. Numer katalogowy 70737. No i prezentuje się naprawdę dobrze. Zobaczcie, mamy dwa świetne mechy. Mech po stronie dobrej, Zejna, i mech po stronie złej. Naprawdę robi to wrażenie i jest świetnym kosmosem. W takim razie co? Przechodzimy do recenzji? Myślę, że tak. Dlatego zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i przechodzimy właśnie teraz do oglądania tego zestawu. Mechatytan Zejna jest wyposażony w otwierany kokpit, ruchome ramiona z mieczami w kolorze tytanu, ruchome nogi i stopy. Trzeba przyznać, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Natomiast drugi mech, będzie on po stronie złej, no i zobaczcie, on wygląda naprawdę masywnie i jest nawet większy od tego mecha Zejna. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Mamy otwieraną kopułę, mamy również wysuwane ostrza. To są w ogóle, ja już Wam pokażę, to są w ogóle takie cztery łapska, które też również możemy sobie gdzieś tam przesuwać, obracać, żeby to jak najlepiej wyglądało. No i jak myślicie, kto w tym starciu by po prostu wygrał? Czy mech Zejna, czy właśnie mech po stronie złej? No tutaj te ostrza naprawdę mają wielką przewagę, ponieważ mogą gdzieś tutaj wbić w tego mecha, ale również z drugiej strony mogą też się gdzieś tam łatwo przełamać, dlatego to też wszystko idzie za sobą i są tego plusy oraz minusy. Oba mechy mają ruchome nogi, ale jeszcze oprócz tych dwóch mechów w zestawie znajdziemy 5 figurek, no i również dwie takie małe wysepki. Zobaczcie, na jednej z nich mamy tutaj taką katapultę, którą możemy gdzieś tam strzelić tego mecha. Czyli to też daje przewagę. Tutaj mamy to naprawdę bardzo fajnie zamontowane. Wystarczy nam teraz tutaj nacisnąć. Ustawmy to teraz w stronę mecha. No i puśćmy salwę. I jak widzicie, naprawdę bardzo fajnie to działa. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze taką nitkę, dlatego to na pewno nam się nie zgubi. A gdyby nam się zgubiło, to nawet mamy, jak widzicie, drugi pocisk. Gdy patrzę na ten zestaw, przypominają mi się te godziny spędzone w bitwie tych dwóch mechów. Gdzieś tam właśnie one się szturchały, gdzieś tam właśnie prowadziły ze sobą liczne wojny. No i też czasami, jak zresztą widzicie, te mechy mają nieliczne, co prawda, ale niektóre braki, ponieważ gdzieś tam, jeżeli tam się już tymi mechami bawimy, no to one niestety też niekiedy mogą gdzieś tam jakaś część odpaść. No i wiadomo, jak to wygląda. Zresztą, jeżeli długo bawicie się Lego, to sami o tym wiecie. Tak prezentuje się ten zestaw. Mam nadzieję, że dzisiejsza recenzja Wam się spodobała. Jeżeli tak, to jeszcze raz to przypomnę. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję tam na dole.
No i co? Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście shortsa z wojny tych dwóch mechów. Myślę, że to byłby naprawdę fajny pomysł. I zobaczymy, zróbmy taki crash test i zobaczymy, kto po prostu wygra. Ja już się z wami żegnam na ten moment. Dzięki wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!